Witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszne ciasto z białą czekoladą i likierem na puszystym, wilgotnym kakaowym biszkopcie. Ciasto jest bardzo smaczne i proste w przygotowaniu. Wygląda apetycznie z pokruszonymi bezami i płatkami migdałowymi. Zmodyfikowany przepis z bloga Zjem to. Zapraszam na film. Składniki na biszkopt. cztery jajka, osobno żółtka i białka, osiemdziesiąt gramów mąki pszennej, użyłam tortowej, dziewięćdziesiąt mililitrów oleju, trzydzieści pięć gramów kakao bez cukru, jedna płaska łyżeczka proszku do pieczenia i sto pięćdziesiąt gramów cukru. Białka przekładamy do czystej, suchej miski i ubijamy. Dodajemy cukier i ubijamy jeszcze przez chwilę, aż masa będzie gęsta i lśniąca. Dodajemy żółtka i ubijamy na jasny krem. Do piany z jajek dodajemy olej i krótko mieszamy szpatułką. Do mąki dodajemy kakao, proszek do pieczenia, krótko mieszamy i przesiewamy na jajeczną masę. Mieszamy szpatułką na jednolite ciasto. Ciasto przekładamy do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia i wyrównujemy. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach na funkcji góra-dół przez około trzydzieści minut. Piekłam na najniższym poziomie piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika ciasto odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Ostudzone ciasto wyciągamy z blaszki i ściągamy papier do pieczenia. Papier wkładamy z powrotem do blaszki. Z wierzchu odcinamy trochę przypieczoną skórkę, aby krem ładnie trzymał się biszkoptu. Biszkopt wkładamy z powrotem do blaszki. Składniki do nasączenia: osiemdziesiąt mililitrów wody, dwie łyżki soku z cytryny, jedna łyżeczka cukru pudru. Składniki do nasączenia mieszamy i tak przygotowanym ponczem nasączamy biszkopt w blaszce. Składniki na krem: pięćset gramów serka mascarpone w temperaturze pokojowej, dwieście mililitrów likieru jajecznego w temperaturze pokojowej, może być adwokat ajerkoniak, dwieście czterdzieści gramów białej czekolady i dwie łyżeczki fiksu do śmietany. Dodatkowo około cztery pięć łyżek konfitury z czarnej porzeczki lub dżemu porzeczkowego.
Najpierw roztopimy czekoladę. Możemy zrobić to na parze lub tak jak ja w mikrofalówce. Jeśli roztapiamy czekoladę w mikrofalówce, robimy to etapami. Połamaną czekoladę wstawiamy na około trzydzieści sekund do mikrofalówki, wyciągamy, mieszamy i znów wstawiamy do mikrofalówki na około trzydzieści sekund. Tak postępujemy, aż czekolada całkowicie się roztopi. Odstawiamy do ostudzenia. Czekolada ma być ostygnięta. Ważne, aby nie była tężejąca, może być delikatnie ciepła. Biszkopt w blaszce smarujemy konfiturą porzeczkową. I skończymy krem. Do miski przekładamy serek i ucieramy mikserem przez około jedną minutę. Dodajemy połowę likieru i mieszamy mikserem do połączenia składników. Dodajemy pozostały likier, fix do śmietany i znów mieszamy do połączenia składników. Dodajemy roztopioną białą czekoladę i znów mieszamy mikserem do połączenia składników. Gotowy krem wylewamy na ciasto w blaszce i wyrównujemy. Wstawiamy do lodówki na całą noc. Do ozdoby ciasta potrzebne nam będą bezy i około dwie garście płatków migdałowych. Na suchą patelnię lub do rondelka przekładamy płatki migdałowe, stawiamy na gazie i podgrzewamy. Od czasu do czasu mieszamy, aż płatki się przyrumienią i zaczną ładnie pachnieć. Ściągamy z ognia, przysypujemy na talerz i odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Dobrze schłodzone ciasto posypujemy uprażonymi migdałami i pokruszonymi bezami. Ciasto możemy wyjąć z blaszki. Ściągamy papier do pieczenia. I nasze pyszne, kremowe ciasto z białą czekoladą i likierem jest już gotowe. Wygląda fantastycznie, jest bardzo smaczne, wilgotne, aromatyczne. Proste i szybkie w przygotowaniu. Polecam!